Dzień dobry. Nazywam się Szymon Wąsowicz. Jestem matematykiem. Na kanale swojego bloga Być Matematykiem umieściłem playlistę, którą nazwałem Matura rozgrzewka. Znajdują się tam filmy z rozwiązaniami zadań maturalnych z matematyki, zarówno na poziomie podstawowym, jak i rozszerzonym. Zapraszam do oglądania. Zanim jednak przejdę do dzisiejszego materiału, pozwól, że zwrócę Twoją uwagę na mój kurs rozwiązywania równań trygonometrycznych dla maturzystów. Link do sklepu znajdziesz powyżej obrazu z kamerki, a także poniżej w opisie filmu. Na stronie zakupu filmu zapoznasz się szczegółowo z programem tego kursu. A teraz zapraszam już do obejrzenia kolejnego odcinka. Ten odcinek poświęcę rozwiązaniu dosyć trudnego zadania ze stereometrii. Zadanie związane jest z ostrosłupem prawidłowym trójkątnym. Widzimy taki na rysunku. Takie zadania dosyć często pojawiają się w zestawach na maturę rozszerzoną i z reguły podane są następujące rzeczy. Albo dana jest długość krawędzi podstawy, tutaj A, albo długość H wysokości tego ostrosłupa. Podany jest także kąt alfa między ścianami bocznymi, natomiast celem zadania jest wyznaczenie objętości tego ostrosłupa. No więc jak się do tego zabrać? W tego typu zadaniu bardzo ważna jest kolejność wykonywania pewnych czynności, wykonywania pewnych obliczeń. Także spróbujmy na początek zdać sobie sprawę z tego, czego naprawdę szukamy. No więc objętość ostrosłupa to jest jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Podstawą jest trójkąt równoboczny o boku A, którego wysokość to, jak wiemy, A pierwiastek z trzech podzielony przez dwa. Wobec tego pole podstawy to jest jedna druga razy A razy wysokość trójkąta równobocznego, czyli A pierwiastek z trzech podzielony przez dwa. Czyli to jest równe A kwadrat pierwiastek z trzech podzielone przez cztery. Dlatego objętość naszego ostrosłupa to jedna trzecia razy a kwadrat pierwiastek z trzech podzielone przez cztery razy h, czyli a kwadrat pierwiastek z trzech przez dwanaście razy h. Więc czego potrzebujemy? Przy danym a potrzebujemy h, natomiast przy danym h potrzebujemy a. Więc generalnie naszym celem będzie znaleźć Związek pomiędzy A, H oraz alfa. Jeżeli taki znajdziemy, to z łatwością obliczymy szukaną objętość. Skopiuję tutaj poniżej rysunek naszego ostrosłupa. No i zacznijmy nasze obliczenia. No więc dobrze jest przyjąć pewne oznaczenia, więc na przykład krawędź A F, krawędź tej lewej ściany bocznej oznaczmy przez duże H, a krawędź C F oznaczmy przez Y. Kąt alfa jest kątem pomiędzy ścianami bocznymi, dlatego płaszczyzna trójkąta tego niebieskiego A B F, płaszczyzna tego trójkąta A B F o dwóch niebieskich krawędziach i jednej czerwonej, jest prostopadła do prostej C D, do krawędzi C D. Tak więc na pewno kąt przy wierzchołku F jest prosty. I dlatego z twierdzenia Pitagorasa otrzymujemy, że y kwadrat plus h kwadrat jest równe a do kwadratu. Tak jak powiadam, to z trójkąta C F A. Oznaczmy teraz przez L długość całej y, krawędzi bocznej. Wobec tego długość F D to L minus Y. W trójkącie D F A, czyli w tym trójkącie, kąt przy wierzchołku F jest znowu prosty. Dlatego z twierdzenia Pitagorasa wnosimy, że L minus Y do kwadratu plus H do kwadratu jest równe L do kwadratu. Stąd L kwadrat minus dwa L Y plus Y kwadrat plus H kwadrat równa się L kwadrat. Upraszcza się nam po obu stronach równości L kwadrat, natomiast zauważamy dwie linijki wyżej, że y kwadrat plus h kwadrat jest równe a kwadrat, więc otrzymujemy równanie a kwadrat równa się dwa L Y. Tego rodzaju związek pomiędzy krawędzią podstawy A, krawędzią boczną L oraz tym odcinkiem Y. Także L jest równe a kwadrat podzielone przez dwa y. Wykorzystamy to w dalszej części rozwiązania naszego zadania.
Teraz zajmiemy się innym trójkątem prostokątnym. Będzie to trójkąt C F E. Na pomarańczowo narysuję y, krawędź E F, której długość oznaczę przez X, y, więc kąt C F E jest kątem prostym, bo jest kątem pomiędzy krawędzią boczną C D a płaszczyzną trójkąta A B F, tego, w którym zaznaczony jest kąt alfa. Więc zakreskuję na pomarańczowo ten trójkąt. No i teraz jakie mamy w nim relacje? Przeciwprostokątną w tym trójkącie jest wysokość trójkąta równobocznego, czyli a pierwiastek z trzech przez dwa. I teraz z twierdzenia Pitagorasa będziemy mieli, że y kwadrat plus x kwadrat jest równe a pierwiastek z trzech przez dwa do kwadratu, czyli x kwadrat plus y kwadrat równa się trzy czwarte a kwadrat. No brakuje nam jeszcze tego x, który będziemy mieli za chwilę. Natomiast obliczymy stąd, że y kwadrat jest równe trzy czwarte a kwadrat minus x kwadrat. I to jest kolejna informacja, więc z czego będziemy korzystali? Będziemy korzystali z tej informacji, później będziemy korzystali z tej informacji. No i na razie chyba tyle, ile nam potrzeba. No więc widzimy, że potrzeba nam jeszcze znać x. No to tego x wyznaczymy z trójkąta A B F. Także długość A E to jest A przez dwa i z trójkąta A B F, który może zakreskuję tutaj zakreślaczem zielonym. Z tego trójkąta. Kąt prosty jest kątem pomiędzy odcinkiem E F oraz A E. Czyli z tego trójkąta wnosimy, że A drugich do x, czyli do długości tego pomarańczowego odcinka, A drugich do x jest równe tangensowi kąta alfa drugich. Dlaczego? Yy, zaraz narysuję ten trójkąt. Yy, tangens yy, alfa drugich. Więc mamy tutaj trójkąt yy, A B F. A B F.
Tutaj jest a przez dwa, natomiast wysokością tego trójkąta jest ten odcinek długości x. Natomiast ten kąt jest alfa, wobec tego yy, ten kąt jest alfa drugich. Czyli a drugich do x jest tangensem alfa y, drugich. Nam potrzeba x, y, czyli y, x równa się a drugich podzielone przez tangens alfa drugich. No albo inaczej możemy zapisać, że jest to y, a drugich cotangens alfa drugich. Wobec tego patrząc tutaj na żółto podkreślone równanie y kwadrat równe trzy czwarte a kwadrat minus x kwadrat, to wniesiemy stąd, że y kwadrat jest równe trzy czwarte a kwadrat minus x kwadrat, czyli a kwadrat czwartych cotangens kwadrat alfa drugich. Czyli to jest równe a kwadrat czwartych razy w nawiasie trzy minus cotangens kwadrat alfa drugich. No i to jest kolejna informacja, więc przepiszę. Y kwadrat równa się a kwadrat czwartych razy trzy minus cotangens kwadrat alfa drugich. Będzie to nam dalej potrzebne. No i jeszcze mamy związek pomiędzy y i L. Mamy związek L równa się a kwadrat przez dwa y. L równa się a kwadrat przez dwa y. Czyli L jest równe, będzie nam później potrzebne L kwadrat, a do czwartej przez cztery y kwadrat, czyli to jest a do czwartej podzielone przez, no i tutaj jeżeli pomnożymy przez cztery, to cztery y kwadrat to będzie a kwadrat razy trzy minus cotangens kwadrat alfa drugich. Czyli otrzymamy, że L jest równe a do kwadratu, tu uprościmy a kwadrat w liczniku i w mianowniku, a do kwadratu, L kwadrat jest równe a do kwadratu przez trzy minus cotangens kwadrat alfa drugich. Po co nam to L? Czy L kwadrat? Mianowicie naszym celem jest policzenie wysokości h. Więc może jeszcze raz skopiuję Rysunek naszego ostrosłupa. No i wysokość H jak obliczymy, popatrzmy. Odcinek C S, może go na pomarańczowo tym razem tutaj zaznaczę. Ten odcinek ma długość dwie trzecie razy A pierwiastek z trzech przez dwa, czyli A pierwiastek z trzech przez trzy. Kąt prosty przy wierzchołku S. A cała długość C D to jest L. I z twierdzenia Pitagorasa wnosimy, że L do kwadratu jest równe H do kwadratu plus A pierwiastek z trzech przez trzy do kwadratu. Czyli H do kwadratu równa się L kwadrat minus A kwadrat trzecich. I teraz jeśli jeszcze podstawimy to nasze L kwadrat, popatrzmy, to jest nasz wzór na L kwadrat. Skopiujmy go. To otrzymamy, że h kwadrat jest równe, tutaj kwadrat się nie skopiował, minus a kwadrat trzecich. Czyli otrzymamy, że, jest, że h kwadrat równa się a kwadrat razy jeden podzielone przez trzy minus cotangens kwadrat alfa drugich minus jedna trzecia. I to jest bardzo ważne miejsce. To jest szukany związek pomiędzy A, H oraz alfa. No bo z niego już bardzo łatwo jest policzyć objętość ostrosłupa. Przypomnę, na początku tego filmu widzieliśmy, że wzór na objętość jest w postaci, tak jak tutaj, a kwadrat pierwiastek z trzech przez dwanaście razy h. V równa się a kwadrat pierwiastek z trzech przez dwanaście razy h. No więc alfa jest dane tutaj zawsze w postaci jakiejś funkcji trygonometrycznej tego kąta, czy w postaci kąta w mierze stopniowej, ale alfa jest dane. I teraz jeżeli dane jest a, to z podkreślonego na zielono równania obliczamy h. Jeżeli dane jest h, to obliczamy a. Także w tym momencie ta objętość będzie już łatwa do wyznaczenia.
Niech na przykład kąt alfa ma sto dwadzieścia stopni, natomiast wysokość h będzie równa trzy. Wobec tego alfa drugich to sześćdziesiąt stopni i cotangens alfa drugich to cotangens sześćdziesięciu stopni. Najłatwiej mi się liczy to według ilorazu cosinus sześćdziesięciu stopni przez sinus sześćdziesięciu stopni, bo najbardziej pamiętam wartości funkcji trygonometrycznych sinus i cosinus. Cosinus sześćdziesięciu stopni to jedna druga. Podzielimy przez pierwiastek z trzech przez dwa, czyli sinus sześćdziesięciu stopni. No to mamy jedna druga razy dwa przez pierwiastek z trzech. Dwójki się uproszczą, czyli jeden przez pierwiastek z trzech. I to nam wystarczy, bo nam jest potrzebny cotangens kwadrat. Także cotangens kwadrat alfa drugich to jest równy jedna trzecia. I jeżeli teraz podstawimy do tego wzoru, ja może go skopiuję poniżej, to co byśmy otrzymali? H było równe trzy, czyli dziewięć jest równe a kwadrat razy jeden przez trzy minus jedna trzecia minus jedna trzecia. Czyli to jest równe a kwadrat razy jeden, trzy minus jedna trzecia to jest osiem trzecich, odjąć jedna trzecia. Czyli to jest równe a kwadrat razy trzy ósme minus jedna trzecia. Wspólnym mianownikiem jest dwadzieścia cztery, czyli to będzie a kwadrat razy wspólny mianownik dwadzieścia cztery. Pierwszy ułamek rozszerzamy przez trzy, to będzie dziewięć, drugi ułamek przez osiem, czyli osiem, czyli razem a kwadrat przez dwadzieścia cztery. Czyli mamy równanie a kwadrat przez dwadzieścia cztery równa się dziewięć, czyli a kwadrat równa się dwadzieścia cztery razy dziewięć. Wobec tego a to jest trzy razy pierwiastek z dwudziestu czterech, to jest dwa pierwiastki z sześciu, czyli sześć pierwiastków z sześciu to jest a. Więc mielibyśmy v, objętość v, przypomnijmy sobie wzór na tę objętość, a kwadrat pierwiastek z trzech przez dwanaście razy h.
A kwadrat pierwiastek z trzech przez dwanaście razy h, czyli to jest sześć pierwiastków z sześciu, no więc w sumie nawet nie trzeba było liczyć a kwadrat, bo a kwadrat to dwadzieścia cztery razy dziewięć pierwiastków z trzech podzielone przez dwanaście i razy trzy. dwanaście dwójka mi się napisała. No i teraz dwanaście z dwudziestką czwórką upraszcza się do dwójki, yy, czyli mamy razem dwa razy dziewięć, osiemnaście razy trzy, pięćdziesiąt cztery pierwiastki z trzech. Pozwól jeszcze, że przypomnę o kursie rozwiązywania równań trygonometrycznych dla maturzystów. Można go zakupić w moim sklepie, którego adres jest widoczny powyżej nad obrazem z kamerki, a również w opisie tego filmu. Na stronie zakupu kursu zapoznasz się szczegółowo z jego programem. Dziękuję za obejrzenie tego materiału i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do polubiania zawartych tam filmów, jeśli oczywiście Wam się podobają. I do oglądania wszystkich materiałów zawartych zarówno na playliście Matura Rozgrzewka, jak i w całym moim kanale. Do zobaczenia!